Bartosz Fabiński po niestety przegranym pojedynku, ale ja chciałbym dzisiaj troszeczkę inaczej wyciągnąć dużo pozytywów, bo ja widziałem, bo siedziałem pod klatką i przede wszystkim widać było doświadczenie twoich kolegów, które zaprocentowało u ciebie, bo były momenty przetoczenia, gdzie wykorzystałeś klatkę, co można robić. Dużo ćwiczycie takich elementów?
Tak, w klubie trenujemy wykorzystanie klatki w walce, więc no to na pewno tak zaprocentowało tutaj.
Oczywiście było tego więcej, bo były momenty, kiedy tak nabijałeś barkiem rywala po to, żeby móc obalać i jeszcze co było, bardzo mnie zafascynowało, taką wyjątkową inteligencją się wykazałeś, bo wiadomo, że <laughs> muszę ci trochę posłodzić, ale naprawdę to było imponujące. Naturalnym odruchem jest, że po prostu się łapiesz, czy to lin, czy to klatki, ale ty w ogóle tego nie robiłeś. Doskonale wiedziałeś, żeby po prostu przejeżdżać palcami, żeby sędzia w ogóle ciebie nie upominał. To było takie świadome, czy jakoś tak, nie wiem, odruchowo nawet o tym nie myślałeś?
Znaczy w walce myślałem trochę o czym innym, no. Wychodzę z założenia, że umawiamy się na jakieś zasady i staram się przestrzegać tych zasad w walce.
Mhm. Czy byłeś zaskoczony, że w zasadzie takim judockim sprowadzeniem twój rywal ciebie sprowadził w momencie, kiedy w zasadzie to ty powinieneś zrobić? To swoje miałeś oczywiście momenty.
Byłem zaskoczony, bo wiedziałem, że będzie to robił. Trenowaliśmy obrony przed tym i chyba dopiero, nie wiem, czy w drugiej, czy w trzeciej rundzie obroniłem to, a bardzo, no, ma to bardzo dobrze wypracowane i to mnie trochę zaskoczyło, aczkolwiek no, spodziewałem się, że będzie to próbował robić.
Słodzenia ciąg dalszy, bo <laughs> naprawdę tam było tyle momentów fascynujących. Ja wiem, że przegrana mimo wszystko nie cieszy, ale też nie wyglądasz, jakbyś miał za chwilę, nie wiem, skoczyć z mostu. Także przynajmniej tak troszeczkę ci podpowiem takie rzeczy, które mi zaimponowały. Przede wszystkim to, że wytrzymałeś, że pokazywałeś, wiedziałeś, żeby pokazywać sędziemu, że jest okej, bo wiesz, że bywały takie przypadki, a to jest najgorsze, kiedy sędzia przerywa próbę poddania, ale dążę do tego, czy czułeś, że twój rywal jest zmęczony tymi próbami poddania, bo tam było na przykład duszenie trójkątne rękami.
No to duszenie trójkątne akurat nie, wydaje mi się, nie było zbyt dobrze wpięte, dużo, dużo bardziej niebezpieczna była ta wcześniejsza technika, no ale
Anakonda chyba, tak? O tym mówisz?
Brabo chyba.
Brabo, tak, brabo.
Ale to też akurat robiliśmy na treningach obrony przed tym, co tutaj to na pewno zaprocentowało. Robiliśmy to te dwa ostatnie tygodnie dużo, no i to dało mi taki spokój w tej sytuacji, że nie panikowałem, tylko po prostu czekałem, aż on będzie musiał zrobić coś dalej, tak? Bo wiedziałem, że jak będę za dużo kombinował, to mogę jeszcze pogorszyć sytuację.
Zgodzisz się do takiego stwierdzenia, że w tym momencie jakby zatriumfowała technika, że on miał lepszą, a ty miałeś z kolei więcej siły fizycznej?
No nie uważam, bo po pierwsze wcale nie był, wydaje mi się, słabszy fizycznie ode mnie, a na pewno nie dużo słabszy. Po drugie,
Może był bardziej dynamiczny, a dynamika to też swego rodzaju siła właśnie.
no ale końcówka, no tak, dynamika, nie wiem, czy był takie odniosłeś wrażenie, ja nie odniosłem takiego wrażenia, nie wiem, jeśli odniosłeś, ja nie widziałem tej walki jeszcze, więc ciężko mi powiedzieć.
Znaczy, no właśnie przy Brabo był taki po prostu, wiesz, mocno po prostu się obkręcał, czy sprowadzał, tak ściągał w dół. No było to dosyć dynamicznie to robił, tak?
Fajnie to wpiął, tak, to na pewno, bo to szybko i mimo, że wiedziałem, że będzie to robił, też fajnie to zrobił szybko, ale ja nie mam takiego, myślę, że tutaj bardziej zawiódł jakiś plan na walkę i wyszedł jakiś tam brak mojego doświadczenia, bo tak jak wydaje mi się ta trzecia runda pokazała, mogłem po prostu, jak zobaczyłem, że mój plan nie do końca skutkuje, mogłem zmienić, no bo nie wiem, jakie jest wrażenie, mówię, ja nie widziałem jeszcze tej walki, nie wiem, jakie było wrażenie oglądając to z boku. W moim odczuciu trzecią rundę wygrałem, a w trzeciej rundzie zmieniłem trochę taktykę na tą walkę.
I tak tylko szybko na koniec. Słyszałem, że jesteś bardzo pracowity też również poza matą i chyba trzecie dziecko w drodze, bądź już się pojawiło.
Trzecie dziecko jest w drodze.
Nie do Wrocławia, tylko na świat. <laughs>
Tak, na świat, żona jest w czwartym miesiącu w tej chwili. No i mam nadzieję, że tam wszystko będzie dobrze. No, w domu jest wesoło, jak jest więcej dzieci, więc
Także mimo wszystko gratuluję efektownego pojedynku, tej inteligencji w walce, o której wspomniałem i jeżeli w jakimś sensie ciebie to pociesza, to Mirosław Okniński, tak odniosłem wrażenie, że jest chętny, żebyś walczył dalej dla niego.
no, zawsze cieszy, jak inni chcą, żebym no, robię to, co robię i cieszy mnie, jak inni ludzie to doceniają i chcą ze mną współpracować.
W takim razie dziękuję za miłą współpracę dzisiaj.
<laughs> Dziękuję. Również chciałbym jeszcze podziękować trenerom moim, przede wszystkim Robertowi Joczowi, tak samo Kamilowi Umińskiemu, Krzyśkowi Gutowskiemu, bo naprawdę bardzo dużo pracy i energii poświęcają na przygotowanie mnie. Chciałbym Marcinowi Bandlowi podziękować, który też specjalnie przyjechał, żeby mi pomagać do Warszawy. Jestem mu za to bardzo wdzięczny. Chciałem podziękować wszystkim chłopakom, całej ekipie tam z S4 Fight Team. Podziękować mojej żonie za cierpliwość i wszystkim osobom, wszystkim moim przyjaciołom, którzy mnie wspierają, mają później do mnie żal, że nie wymieniam ich w podziękowaniach, ale no, chciałbym bardzo podziękować, bo też to wsparcie dużo mi daje.
Dziękuję również, do zobaczenia.
Dzięki.
Dzięki.